Amerykanie zbudowali najnowocześniejszy sejf na świecie. Aby przetestować jego odporność na włamanie, postanowili go przetestować. W tym celu wezwali dwa ekipy z różnych zakątków świata oraz dwóch przypadkowo spotkanych Polaków. Zadanie było proste. Sprawdzający gasili światło na jeden minutę, a ekipy włamywaczy mieli w tym czasie otworzyć sejf. Po upływie jeden min konsylium zapalalo światło. Jeśli sejf był otwarty, nagroda była jego zawartość. Na pierwszy ogień poszli Anglicy.
A few moments later.
Niestety zanim skończyli pić herbatkę, czas im minął. Zaczęli Niemcy. Nawet nie zdążyli rozłożyć sprzętu. Weszli Polacy.
A few moments later.
Po upływie minuty jeden z testujących podchodzi jak zwykle zapalić światło, aby zobaczyć efekty pracy Polaków. Niestety światło po włączeniu guzika nie zapaliło się. Po chwili komisja usłyszała odgłosy dochodzące z piwnicy.
Zdzichu. Mamy tyle szmalu. Na chuj ci ta żarówka?